Czas dwudziestego pierwszego lutego. Miejsce: Szkoła Podstawowa numer dziesięć w Zduńskiej Woli. W rolach głównych młodzi pretendenci do mistrzostwa w ortografii, uczniowie szkół podstawowych z powiatu zduńskowolskiego. Cel: pokonać pozostałych i zostać mistrzem. Tak pokrótce można zobrazować powiatowe dyktando zorganizowane przez Towarzystwo Kultury Języka. Dzień wybrany został nieprzypadkowo, bowiem dwudziestego pierwszego lutego to data Światowego Dnia Języka Ojczystego.
Oto spotykamy się w gościnnych progach zduńskowolskiej dziesiątki, noszącej imię Marii Skłodowskiej-Curie.
Do dwuetapowych zmagań przystąpiły dzieci ze szkół w Prusinowicach, Szadku, Krokocicach, Czechach, Krobanowie, Zapolicach, Janiszewicach, a także ze zduńskowolskich dwójki, szóstki, dziewiątki, dziesiątki, jedenastki i trzynastki.
Jesteście uczestnikami batalii o miano mistrza powiatu zduńskowolskiego. Są dwa etapy, dwie części. Pierwsze to jest dyktando. Tutaj przyjęliśmy takie założenie, wydaje mi się optymalne, że dziesięć punktów uzyska osoba, która najmniej błędów popełni, bo może się zdarzyć, że nie będzie bezbłędnego, prawda, i wtedy byłoby to kłopotliwe. A druga część to jest test z wiedzy o języku polskim, głównie dotyczący gramatyki, który składa się z kilkunastu pytań. Łącznie tam można zdobyć dwadzieścia sześć punktów.
Doktor Adam Rychlik dodał, że poziom trudności został dobrany odpowiednio do wieku uczestników. Postanowiliśmy to sprawdzić.
Najtrudniejsze były przecinki. Nie, nie wiadomo było, w którym miejscu postawić.
W drugiej części?
W drugiej części ostatnie zadanie, wypisać właśnie znaki interpunkcyjne.
Dużo nazw po prostu się pozapominało, no i...
Trudno było dostrzec napięcie podczas oczekiwania na werdykt. Odnieśliśmy wrażenie, że wszyscy widzą siebie na górskim rowerze, który był główną nagrodą w tym konkursie.
O tak, spodziewam się. Zresztą jestem i tak dobry z ortografii, więc myślę, że wszystko powinno pójść w miarę po, tak jak po mojej myśli.
Przydałby się rower?
No jasne, i to nowy.
A gdzie byś pojechał na takim rowerze?
No, chętnie bym pojechał na jakąś fajną wycieczkę rowerową.
Dawidowi nie udało się zająć miejsca na podium, bowiem zdominowane ono zostało przez dziewczęta. I oto trzecie miejsce zajęła Julia Ciepłuch z Zespołu Szkół Ogólnokształcących w Zapolicach. Na drugim ex aequo uplasowały się Joanna Szmida ze Szkoły Podstawowej numer sześć i Nina Szymonik ze Szkoły Podstawowej numer dziewięć. Zaś na najwyższy stopień podium wskoczyła Joanna Urbaniak z Zespołu Szkół w Czechach i to jej przyznano miano mistrzyni ortografii.